Przywitać osobę, która patronuje tej akcji, panią wojewodę Bożentynę Pałkę-Korubę.
Proszę Państwa, ta akcja wynikała z okropnie tragicznych statystyk w zakresie tych badań profilaktycznych, które dają największą umieralność wśród kobiet w województwie świętokrzyskim. To znaczy największa umieralność nie jest, bo ona jest statystyczna, natomiast najgorsze badania, czyli najmniejsza ilość kobiet przebadanych, białe plamy. Postanowiłyśmy razem z panią Zofią Wilczyńską, szefową Narodowego Funduszu Zdrowia, taką kampanię przez ten rok prowadzić. Ona była dość intensywnie prowadzona w różnych grupach społecznych, w różnych miejscach tego województwa. Ta zachorowalność jest tragiczna. Jeśli chodzi o raka szyjki macicy, to jest prawie dwa tysiące zgonów rocznie. To jest spore miasto, nawet powiatowe powiedziałabym, które odchodzi zupełnie niepotrzebnie. Dlaczego tak jest ważne? Dlaczego tak są ważne te badania? Po pierwsze dlatego, że są skuteczne, ponieważ na, we wczesnych etapach pozwalają wykryć zmiany chorobowe. Po drugie, są one całkowicie refundowane przez Narodowy Fundusz Zdrowia, czyli właściwie Narodowy Fundusz za te badania płaci. E, zwracam się do Was, ponieważ Wy jesteście z różnych środowisk i oczekujemy, że powiecie w swoich środowiskach, w swoich domach, w swoich rodzinach, żeby Wasze mamy, siostry, babcie, kobiety poszły się przebadać. Te badania są istotne i są przeznaczone dla grup największego ryzyka, czyli tutaj te, dla takich grup wiekowych, gdzie zachorowalność jest największa i gdzie również możliwość wyleczenia jest duża, jeśli chodzi o raka szyjki macicy, prawie stuprocentowa.